Zawsze najbardziej bałem się tego, co jest pod łóżkiem, gdy przechodziłem koło niego w nocy. Dlatego zawsze na nie wskakiwałem z odległości przynajmniej metra. Tak, aby urojone myśli w mojej głowie nie podsuwały mi dziwnych myśli, że ktoś lub coś może mnie chwycić za nogę. Karla zawsze była odważna, nie bała się niczego. Jednak pewnego dnia, gdy została sama w domu, postanowiła zaprosić do siebie dwie koleżanki. Jak to dziewczyny rozmawiały o chłopakach, modzie i imprezach. Karla znudzona zaproponowała zabawę w chowanego, ale żeby było ciekawiej, w ciemnego chowanego ze zgaszonym światłem. Boicie się? Nabijała się z koleżanek. Przecież to tylko ciemności. Tak samo wszystko przecież wygląda, jak oświeci je światło. Dobra, powiedziała Edith. Ty nas szukasz pierwsza. Nie ma sprawy. Dziewczyna uśmiechnęła się. Zgasiła w całym mieszkaniu światła i zaczęła liczyć do 100. 1, 2, 3, 4, 5. Koleżanki biegały po całym domu, szukając kryjówek. 32, 33, 34. Edith schowała się pod łóżkiem w sypialni rodziców Carli. 55, 56, 57, 58. Meg w łazience pod prysznicem. 98, 99, 100! Szukam! Zawołała dziewczyna, po czym przez chwilę przyzwyczajała oczy do ciemności i zaczęła szukać. Na parterze nie znalazła żadnej z dziewczyn, na górze tak samo. Postanowiła przeszukać jeszcze raz wszystkie zakątki, szafy. Zegar wybił 24. Szukała po raz kolejny, jednak nikogo nie znalazła. Wygrałyście, wychodźcie. Szukam was już od 40 minut. Jednak nikt nie odpowiedział na jej wołanie. Podeszła do ściany, by włączyć światło, jednak ono się nie zapaliło. Zdarza się, powiedziała sama do siebie. Czasami prąd wysiada. Dziewczyny, wołała dalej. Bezskutecznie. Nagle usłyszała dobiegający z góry tupot i trzaśnięcie drzwiami w pokoju rodziców. To nie jest śmieszne! Weszła po schodach i otworzyła powoli drzwi. Zobaczyła chowającą się nogę pod łóżko. No ładnie, oszukiwałyście! Podniosła pierzynę, schyliła się i zajrzała pod łóżko. Jednak nic tam nie było. Ani Meg, ani Edith. Co jest? Chcecie mnie nastraszyć? <laughs> Życzę powodzenia. Po czym roześmiała się. Jednak nagle usłyszała szemranie w szafie. Podeszła do niej, otworzyła drzwi i zaczęła grzebać między ubraniami rodziców. Nikogo tam nie było. Zegar wybił po raz kolejny godzinę 24. Co do cholery! Dziewczyna zbiegła na dół. Wyjrzała przez okno. Na całej ulicy nie paliła się ani jedna latarnia. Wszystkie światła w domach były pogaszone. Zegar znowu zaczął wybijać godzinę 24.
Meg, Edith, przestraszyłyście mnie, a teraz wychodźcie! Karla pobiegła do swojego pokoju. W szufladzie miała małą latarkę. Nagle usłyszała skrobanie dochodzące spod jej łóżka. Meg? Edith? Powoli podeszła, pochyliła się i zajrzała pod łóżko. Znowu tam nic nie było. Stanęła i zaczęła nasłuchiwać. W domu panowała idealna cisza. Nawet jej budzik nie tykał. Poczuła na swojej nodze uścisk. Popatrzyła na dół. Coś trzymało ją za nogę. Ręka Meg. Rozpoznała ją po dużym, tandetnym, plastikowym pierścionku na środkowym palcu. Szarpnęła nogą i szybko chwyciła rękę dziewczyny i zaczęła ją wywlekać spod łóżka. Meg patrzyła na nią, jednak się nie odezwała. Dziewczyno, dobrze się czujesz? Zaczęła nią potrząsać. Wiesz, jak mnie przestraszyłyście? Jednak dziewczyna jej nie odpowiedziała. Oczy miała szeroko otwarte. Nagle Karla poczuła na swoich nogach coś ciepłego. Krew. Meg była martwa. Niespodziewanie coś zaczęło wciągać martwą dziewczynę z powrotem pod łóżko. Karlę sparaliżował strach. Wstała szybko, jednak w tym samym momencie upadła z wielkim bólem na podłogę. Coś przecięło jej ścięgna. Nie potrafiła chodzić. Z wielkim wysiłkiem zaczęła czołgać się w kierunku drzwi, lecz po chwili jakaś ręka zaczęła wciągać ją pod łóżko. Gdy wybiła godzina 24, Meg i Edith wyszły ze swoich kryjówek. Czemu ona nas nie szukała? Już minęło tak dużo czasu. Karla! Krzyczały, jednak nikt im nie odpowiedział. Zapaliły światła i zaczęły jej szukać. Gdy weszły do jej pokoju, zobaczyły rękę wystającą z łóżka. Tu jesteś! Meg podeszła i zaczęła wciągać Karlę z łóżka. Jednak to, co wyciągnęła, z pewnością nie było dziewczyną. Przynajmniej nie całą. W swoich rękach trzymała jedynie dłoń należącą do Karli.